Nasza ekipa tam jest.
Mhm.
Co tu się stało?
E. O kurde. Już po, już po Hyundaiu. Jezu, pantograf mu się...
Ty, brat, ty, brat biały.
Ty, pantograf mu się złamał. Co tu się... Co? Ty, pantograf...
Ty, widzę.
Aha. No to fajnie, Hyundai na awaryjnych. Aha, no to, no to żeśmy sobie ponagrywali, moi widzowie.
A to my tutaj?
Tak, niestety tak. Ja pierdzielę. Tyle, kurde, tyle tutaj jechałem, żeby teraz takie coś zobaczyć.
Co jest?
No chyba was popierdzieliło. Słuchajcie, nie tego się spodziewałem. Hyundai ma złamany pantograf. Nie wiem jakim cudem dosłownie. Nie wiem. Ale nie po to jechałem godzina piętnaście minut z wyścigów, żeby teraz widzieć, jak my jedziemy na Annopol. Mm. Super. Rewelacja.
Dobra, spokojnie.
Dobra, najwyżej nagram drugą część i najwyżej do tego dokleję. Mm. Ja pierdzielę, tyle syfu, żeby coś takiego zobaczyć.
Ale tramwaju z złamanym pantografem to jeszcze nie widziałem nigdy.
Ale jak to się stało?
Nie wiem.
Jak to się stało?
Zaraz zapytamy się naszej ekipy, bo widzę Brada Prowera, widzę pana, Koligia i Vectronika tam.
Dobra, przy okazji nagram relację wypadkową.
Ja też nagram.
Przystanek Inowłocka.
Bez kitu. Dosłownie. Normalnie trolejbus.
Drodzy widzowie, złamany pantograf.
Już nie mówiąc o tym, co w środku się stało. Uwalone coś, kurde.
Części chyba od zderzaka.
A, no tak. Dobra, to już pomijam.
Chodźmy do naszej ekipy, oni tam są po prawej.
Mhm, dobra.
Tak dalej, jak tak dalej pójdzie, to na w ogóle sam ten, same, samą jazdę bez...
No a jak? No dokładnie. To jest skandal nad skandalem, no przecież kurde, tabliczki.
Tak,
Proces wyłączania całej sieci trakcyjnej.
Tymczasem P S A T A T się odłącza od prądu.
Nagrać jak przejeżdżam z tego.
Ja tutaj, ja tutaj
Ja, ja biegłem do tego tramwaju, prawie się...
Ale nie. Aha, dobra.
No to teraz wszystkie tramwaje odłączone.
Za tramwaj.
Już, już swing opuszczają pantograf.
Ej, ale...
Tak, widzę już kolejne tramwaje. Hyundai'a. Tak. Nie, nie, w sensie chodzi mi za metrem Bródno. Widzę kolejne...
Hyundai kolejny widzę.
Aha, dopiero wjeżdża. Fajnie.
Ej, dobra. Domin. Domin. Nie, bo tam ten kawałek pantografu jest tam wygięty do góry. I muszą go opuścić.
No.
Czyli P S A ma opuszczony, ale U-Boot jeszcze nie jest opuszczony.
To widzimy, widzimy.
Kraków wersja...
Pół Bródna bez tramwajów się szykuje teraz.
Kraków wersja bieda.
Tak.
Koniec wersja...
Albo całe Bródno bez tramwajów.
Dobra, my w tym momencie idziemy na drugą stronę. Może do metra Bródno się przejdziemy i tam na, za tramwaj zaczekamy.
O, o P S A, stój. Robi się teraz ciekawie.
Hyundai już jedzie z metra Bródno tutaj.
No to nie dojedzie tutaj już, tylko stanie i wywali pasażerów.
Nie no, stanie, stanie za skrzyżowaniem pewnie. Aha, swing na skrzyżowaniu.
O, o, widzę Hyundai'a.
A kurwa mieli...
No, Hyundai już wjeżdża.
A kurwa mieli już wyłączyć ten prąd, ja pierdolę. Co tu się właśnie kurwa stało?
No właśnie, też mi się to nie mieści w głowie.
Nie wiem, one się tak częściowo złączają.
A zaraz kurwa całe brudno odetną.
Hyundai
No do Ronda Żaba podobno. Więc, yy, więc yy, tramwaj będą, yy, będzie bez tramwajów.
Oczywiście.
y, otworzy drzwi, wyłączy pantografy.
Ale się korek robi powoli.
No robi się, no bo motorniczowie dopiero teraz są informowani. Trójka już też za chwileczkę.
U-boot kolejny już widzę. O, Pesa opuszczona.
Hyundai się zepsuł.
Złamany pantograf jest w Hyundaiu. Złamany jest pantograf Hyundai'a. Motorniczy chyba za wcześnie włączył pantograf i się złamał. Przez co teraz pół y, brudna stanie. Jasny gwint. No tego jeszcze nie grali.
Pójdę i sobie tutaj po... Słucham. Despacito.
<laughs>
Dwa.
Oho. Kolejne. O nie.
A w dupie.
Dobra, bądźmy info informatorami teraz.
Chyba no będę lepiej wiał.
Nie, no nowa historia się zapisuje teraz.
Same laj, same tango laj, koniec Kraków, wersja kurwa bieda.
No,
To poradzić mogę na to. Że Hyundai wyrwał trakcję i...
no niestety.
Dzisiaj było jakieś wyłączenie trakcji chyba.
Wyłączenie, bo motorniczy złamał pantograf.
Nie złamał pantograf, tylko urwał, nie wiem, cisnął się do tego. Nie trąb, bo nie ma co trąbić. No to, no to jest życie, życie w Warszawie.
Jezu, jak się to wszystko zakorkuje teraz.
Tak, to jest, słuchaj, pokochaj się w Warszawie, no normalnie piękność. <laughs> Cały ruch na brudzie stoi.
O, za tramwaj na Michalczewskim.
No wiem. O. Nagram cię, nagram jak ty nagrywasz. <laughs> Big brain time.
Nasza ekipa.
Ludzie, jak tu jebie szambel normalnie, swingi mają biegunkę.
Ludzie, jak można jebać szambem?
<laughs> Się korek robi, a tam kolejne jadą.
Ja... Co?
Kolejny Hyundai jedzie. Przecież zaraz będzie tu...
Powiem ci tyle, wiesz co tu się dzieje? <laughs> Burdel, czesny burdel, jakiś bandlik.
Zaraz to tu wszystkie tramwaje tu staną za tym przystankiem.
Ale się chuja.
Później raz pół brudna stanie. To już jest to pół, pół brudna, zaraz będziesz paraliżowany.
No, no tak.
My to teraz, moi widzowie, czekamy na Skanię.
Ej! W końcu!
Tylko Skania na za tramwaj wyjechał.
Słuchaj, w końcu nazwa brudno ma sens!
I, i zobaczcie, zobaczcie, do czego to do, doprowadziło, proszę.
W końcu będzie tu kurwa brudno!
Tam cały ciąg tram, tramwaj, cały.
No.
Przez jedną taką sytuację. Ja, ja,
Motorniczy złamał tylko pantograf.
właśnie, ja się was z tego miejsca pytam, jak to jest możliwe złamać pantograf? Jak?
No właśnie, tabliczki są, motorniczy wiedział, opuścić pantograf to nie znaczy zjebać go całkowicie, no.
Właśnie.
No.
A on to po prostu zjebał.
Dodatkowo zatrzymując całe Bródno.
A, a, i, a i jeszcze taki mały szczegół. Yy, pantograf jest na górze, złamany, więc żeby yy, odholować Hyundai'a, trzeba go obniżyć?
Zablokowany.
Jaki to ma kurwa sens?
No tak.
To jest ki.
To nie ma, słuchajcie,
Zatrzymując, zatrzymując pozostałe tramwaje?
Czekaj, bo tu jest dyskusja.
to nie ma, to nie ma żadnego sensu. Ja, ja tu przynajmniej ja widzę, nie ma żadnego sensu w tym, że...
A dla mnie jest, żeby cała sieć taksyjna się nie zjebała.
Wiesz jak obniżyć tego?
No.
No i kolej...
Żeby nie była wyrwana.
O, już, już stoi. Już nie pojedzie.
A przypominam, ma, <clears throat> mamy godzinę,
O matko, kolejny tramwaj.
patrzcie, mamy, godzi, mamy godzinę osiemnastą czterdzieści jeden, a co zamiast tej godziny gdzie ludzie wracają z roboty.
dwudziesta trzydzieści siedem. A, to jest
osiemnasta czterdzieści dwa.
No to widać, jak teraz wrócą.
osiemnasta kurwa czterdzieści dwa.
Dobra, to czterdzieści dwa.
szesnasta, szesnasta, szesnasta. Nie, to policja. O kurde, dobra. Mamy, mamy zgubę. Mamy zgubę.
Jest zguba.
I mamy eskortę prezydenta Joe Bidena. Dobra, to jak jedziemy teraz? Dobra, zawracamy. Przynajmniej zgubę dogoniliśmy. Ty, no ja się czuję jak na paradzie. <laughs> Bez kitu. Ja pierdzielę, co tu się wyrabia? Ja pierdzielę, wszyscy wystawiają za okno. E, a, do ratusza wieczora.
Ty do ratuszowej zoo chyba kierują.
Tak. Nadzór po prawej.
Widzę.
Nie no, ja chyba odtworzę tą sytuację na W T G na urodziny K R T. Będzie...